Cześć, siemanko, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek z cyklu Perypetie z moją Amigą CD32. Urządzenie tak mnie zauroczyło, że nie jestem w stanie przestać go używać i miałem bardzo dużą ochotę, aby coś znowu do niego zakupić i nakręcić kolejny odcinek. Tak też właśnie się dzieje. W ręce trzymam kosę, która posłuży mi do dokonania precyzyjnych nacięć na pudełku, które leży tutaj obok. Co zakupiłem, zaraz zobaczycie, zaraz Wam dokładnie pokażę, zaraz sobie omówimy, powąchamy, tak jak zawsze standardowo i dokładnie Wam wytłumaczę, dlaczego akurat takie zakupy, a nie inne. Jestem bardzo ciekawy, co do mnie przyjechało i w jakim stanie i zaraz będziemy przystępować właśnie do unboxingu, a potem podłączymy sobie CD32 i przetestujemy to, co jest właśnie w paczkach obok. Tak więc zapraszam Was na prezentację i perypetie z Amigą CD32. Dobra, moi drodzy, nie będę Was już trzymał dłużej w niepewności. Zaczniemy sobie od tego, co już kupiłem i wypakowałem jakiś tydzień temu. To jest Pinball Illusion, ale niestety, słuchajcie, powiedziałem, że dokładnie Wam wszystko wytłumaczę. Chodzi tutaj o to, że mamy tutaj tylko sam boksik. Kupiłem ten boksik za bodajże 70 zł i tylko dlatego, że jak nie przypadam za pinballami, to tego pinballa bardzo sobie cenię i bardzo miło wspominam, a zwłaszcza to jest polskie wydanie z Marksoftu, czyli taki boksik naprawdę warto mieć i za te pieniądze zgarnąłem go z OLX-a całkiem, całkiem szybko, długo się nie zastanawiałem i zaraz Wam powiem, co jest w drugiej paczce, bo jest bardzo podobny schemat, bardzo podobne zakupy, tylko troszkę bardziej rozbudowane. A tutaj obejrzyjmy sobie ten boksik, bo z tego, co ja się orientuję, to wiele osób nie miało pojęcia, że do CD32 wychodziły właśnie takie boksy. Każdy myślał, że to wyglądało mniej więcej tak, że mieliśmy płytkę na CD32 i to było wszystko. Nie, nie, ja sam nie wiedziałem nawet, że kiedyś były takie boksy amigowe, a to jest stary, dobry boks z lat 90. Zobaczcie sobie, nic tu ciekawego nie ma do oglądania. Jest pudełeczko, jest jakaś wkładka i jest taki właśnie kartonik, gruby karton, fajny i zobaczcie sobie tutaj z tyłu mamy pokazane trzy piękne stoły i wszystko jest w różnych językach, ale pierwszy jest angielski i pozostałe oprócz oczywiście polskiego. Powąchajmy sobie teraz. Czy to pachnie? Pachnie fajnie kartonem, coś jak moja ostatnio Amiga Deluxe. Podobnie, powąchajcie wy sobie też tutaj z tej kamery. Jakby ktoś chciał, to może sobie jeszcze tutaj z tej wąchać.
Dobrze, pachnie, pachnie. Kartonem nie kłamałem. Wiecie co, po co to kupiłem? Kupiłem to tylko i wyłącznie dlatego, że będę chciał sobie dokupić Pinball Illusion i zrobić sobie taki komplet. Zapewne była jeszcze instrukcja, którą będzie ciężko dostać, ale to jest taka fajna misja, taki Indiana Jones Retro, jak to ktoś powiedział. Będę sobie po prostu zbierał, będę miał fajną zabawę. Jak gdzieś uda się tanio wyrwać, albo ktoś z Was wie, albo ma może do sprzedania Pinball Illusions właśnie na CD32 w plastikowym case'ie na płycie CD, to bardzo chętnie taki przyjmę, zakupię. I teraz tutaj zobaczcie. Niewiele czekać, bo tydzień po zakupie tego Pinball Illusions Boxa pojawiła się kolejna na OLX, kolejne ogłoszenie właśnie od tego samego sprzedawcy, który gdzieś tam jeszcze wynalazł na strychu właśnie pozostałości po jego CD32. Okazało się, że też długo się nie zastanawiałem, on mi to po prostu szybko zrobił na wysyłkę OLX, że tak powiem, wziął dodatkowo, obniżył mi cenę i chyba, słuchajcie, za zawartość tego wszystkiego zapłaciłem 160 zł. Tak mi się wydaje, że dobrze mówię. Raczej tak, 160 zł. Jeżeli się pomyliłem, to puszczę sprostowanie jakieś nad filmem, ale 160 zł. I patrzcie, o, jak prezent świąteczny, chyba komuś zostały papierki. Zobaczcie, jeszcze tutaj Wam pokażę papierki po świętach, więc wykorzystał to, żeby mi zrobić dobre pakowanie. I popatrzcie, co my tu mamy. Kolejne naprawdę piękne boksy z tego, co już widzę. I też Marksoftu wydanie. I coś tu jeszcze dostałem. A, dostałem jeszcze coś takiego i to jest gratis, patrzcie. Wow. O, spadła mi kosa. Co ty, chłopie, robisz? Patrzcie, nie wiem od czego zacząć. To jest gratis, tego nie było. Traps and Treasures. Czy to można będzie odpalić? Zobaczymy. Zaraz się przekonamy. Patrzcie, jakie piękne boksy. Alien Breed, Tower Assault. Też mamy Marksoft wydanie. Widzicie? Popatrzcie, jaki piękny boks. I słuchajcie, zgadałem się z tym sprzedającym, bo rozpoznał mnie, że kupiłem u niego Pinball Illusion i teraz kupiłem to. To zaczął mi opowiadać, co posiadał jeszcze i co sprzedał, że miał takie rzeczy, że posprzedawał to za grosze, że teraz żałuje, że w latach 90. miał 20 parę właśnie takich kartoników i wszystko było oryginalnie popakowane. Zobaczcie, w środku jest płytka i jest taka wytłoczka plastikowa. Taka ona właśnie powinna być, ale niestety ta płytka to jest kopia zapasowa. Zobaczcie. Kopia zapasowa taka o, tu Wam jeszcze pokażę z tej strony, będziemy sobie używać tej drugiej kamery, a co mi tam? A, cyk, patrzcie, tu jest nawet taki nadruk, o, cyk. No jest, słuchajcie, kopia zapasowa, no a kupiłem te boksy, no bo naprawdę jest to tak trudno dostać coś takiego w takim stanie.
Widzę, że tutaj tylko taki troszkę przygnieciony jest. Jest bardzo trudno takie coś dostać. No i chciałem sobie po prostu później dokupić oryginały i postawić to na półce, bo na półce to będzie bardzo fajnie wyglądało. No zobaczcie, no czy takie coś jak stoi na półce, czy to nie jest coś pięknego? To nie jest żadna reprodukcja, to są pełne oryginały i to za naprawdę niewielkie według mnie pieniądze, że tak powiem. Dobra, tu mamy to, powąchajmy sobie. Pięknie pachnie. Tutaj na dwa nosy, że tak powiem, na dwie kamery wąchanie. Dobra. I tutaj mamy ten mikrokosm. Mikrokosm to chyba jakaś kaszanka, ale patrzcie, jak pięknie zapakowane. Obejrzyjmy sobie z każdej strony. Jakie kiedyś ludzie, co ja mówię, ludzie, firma, która produkowała, miała finezję, żeby zachęcić tym pudełkiem. One musi być piękne. Zobaczcie, tu przetłoczenie jest. Tutaj mamy to wszystko w takiej fajnej strukturce. No coś pięknego. Coś pięknego. Patrzcie, wyciągamy tutaj i otwieramy. Szkoda, że to nie są pełne wydania. No, jest też tutaj, o, tutaj też coś jeszcze mam. Widzicie, tak mi coś tu powrzucał. Jest jakaś encyklopedia, a tu jest Super Studien. Jakiś programik i coś tu jeszcze jest? Nie, nie mamy nic więcej. A wiecie co, myślałem, że ten mikrokosm to będzie też tutaj jako kopia zapasowa, czyli mamy tylko ten Tower Assault i zaraz sobie go zobaczymy. Zaraz go sobie włączymy. Mam nadzieję, że ta kopia mi pójdzie. Zamkniemy to. Pięknie tutaj nawet to logo Amiga CD32. Ja już po prostu oszalałem na tym punkcie. O, widzicie? Coś pięknego. Z tyłu mamy po angielsku. Wiecie co, ta gra nie jest akurat droga, więc nie będzie jakimś dużym problemem, żeby ją dostać i kupić oryginał i wsadzić do tego pudła. No i tutaj jeszcze dostałem coś takiego, patrzcie. Traps and Treasures. Ciekawe, czy to będzie działać na CD32. Zaraz zobaczymy. Fajne to. Ja to gdzieś widziałem, że ktoś coś takiego sprzedawał. Popatrzcie. Dostałem w gratisie. No coś pięknego. Lubię takie zakupy. Lubię takie zakupy. I wiecie co? I sprzątnąłem to bardzo szybko. Sprzedający mi powiedział, że jest bardzo duże zainteresowanie, więc nie tylko ja się na to łasiłem. Ciekawe, czy ktoś, kto ogląda, to teraz już sobie przypomina, kto go wyprzedził. To byłem ja, akurat miałem takie szczęście, bo to była niedziela, a ja w niedzielę sobie dość często siedzę na Olixie. Patrzcie. Coś pięknego. No coś pięknego, dobra. Ja już CD32 mam podłączoną cały czas. Zaraz się tutaj przestawimy i sobie chwilę zagramy w tego Alien Breed. Zobaczymy, czy to pójdzie i zobaczymy tą drugą płytkę. Czy to w ogóle będzie działać na CD32. Jestem strasznie ciekawy. To co? To zmiana i jedziemy z gameplayem. Dobra, jesteśmy z powrotem na wizji. Sprawdźmy sobie ten gratisik. Ten gratisik tutaj. Włożyłem płytkę i co się dzieje? Gratisik, Traps and Treasures.
Wiecie, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Nie ruszyło nic. Reset otworzyć, reset, reset otworzyć. Zobaczmy, jak ona w ogóle wygląda. O Boże, już wiem, dlaczego dostałem taki gratis. Widać coś? Tragedia. Jest tak porysowana, że pewnie dlatego nie rusza. Nie wiem, może jakaś regeneracja w przyszłości. Zobaczmy sobie teraz ten Tower Assault. Mam nadzieję, że pójdzie. Jak nie pójdzie, no to dupa będzie, nie? Fajnie to plastikowe. Ta plastikowa wytłoczka tutaj jest spoko. Z takim Team 17. Widzicie? Super Frog. Zobaczymy sobie tą kopię zapasową. Nie, ona bardzo ładna, bardzo ładna jest. Powinno być wszystko dobrze, taką mam nadzieję. Czyli wiadomo, dlaczego w gratisie dostałem tamto. Słuchajcie, to jest w ogóle warto ratować coś takiego? Można to do regeneracji wysłać taką płytę. Te dźwięki niepokoją. Padzik jest? Jest, mamy to. Aha, Play Tower Assault. Obcego chcę tego zagrać sobie, Alien Breed. Czyli dwie gierki do wyboru. Alien Breed Tower Assault. Ja myślę, że to jest jedna, wiecie co? Ale lipę, ale gafa. Piękne te boksy są. No są śliczne. Wsuniemy je do... Co to za komunikat? Nie ma internetu. No a w dupie tam. Damy troszkę głośniej. O. Musiałem tu przełączyć jakieś komunikaty. Opcje. Patrzcie na to menu. To menu z Super Froga normalnie. Masakra. Ale tragedia z tą moją kamerą. Panie. Easy, dobra. Stone Johnson, dobra, niech będzie kamień. Ale wypasik. Czegoś nie rozumiem. Dobrze już? Widzicie, musiałem podłączyć tam przez cincze, nie? Tu przez cincze jest podpięte i powiem wam, że przez te cincze obraz jakiś gorszy.
Zobaczmy sobie, co tutaj za klimacik będzie. Ale wieje na dworze, ja pierdzielę. Wyrwie mi dach zaraz. As the shuttle leaves from the dropship, you find yourself. Dobra, pierdol tam. Co jest tu chuja? Te helikopterki we mnie strzelają? Co to, drony są? Ja myślałem, że oni mi chcą pomóc, a te helikopterki, śmigłowce. Pierdolę, o co tu chodzi? Mapa. Nigdy w tą grę nie grałem, przyznaję się bez bicia i nie za bardzo wiem, o co chodzi, a wcześniej z wiadomych przyczyn nie uruchamiałem jej, bo była zapakowana. Ale nie jest dla mnie, tak mnie denerwuje, że zaraz mnie tu szczeli coś. Bo już zapowiadało się całkiem fajnie. Ściąga go gdzieś tam w lewo. O Jezus Maria, i koniec. A tak się fajnie zapowiadało. Jeszcze raz. Właśnie tutaj muszę jeszcze kontrolować obraz. <clears throat> Tak muszę uważać. Teraz coś dźwięku nie ma. Czy ich jest tutaj niezliczona ilość? Te meteoryty też są nie do rozwalenia. A tam nie było dźwięku zbierania tego zielonego gówna. No naprawdę już jestem na skraju wytrzymałości.
Mapa. Nie da się tego gnojstwa jakoś otworzyć? Podejrzewam, że na pewno nie jeden z was uwielbia tą grę, ale mi to w ogóle nie podchodzi. Ja znam tą grę, ale ja nigdy w nią nie grałem i nie wiem tak za bardzo, co tu trzeba zrobić. Myślałem, że obcy będę miał od razu do walki, obcego. Jeszcze tu pójdę. I zaraz helikopter rozwali tym. Stąd przyszedłem? Tak. A, tu można jeszcze iść chyba. Już sobie nie dojdę, bo game over będzie. A idźcie w dupę z tą grą, włączę tą drugą jeszcze, co tam jest. Masakra jakaś. To musiało robić kiedyś wrażenie. Patrzcie, no dostałem gratisa i zepsute, no. A zawsze coś. Zawsze się uratuje. Już to gdzieś kiedyś widziałem. Aż się boję tej gry.
This is the research station on Arison 2E calling anyone. Repeat, this is a priority code 10 SOS. We are under attack. Some new kind of life form. We've never seen anything like it before. We've lost over half the crew.
To taki malutki ekranik jest, to więcej się nie da zrobić większego.
We need armed assistance immediately. This is not a virus. Repeat, this is not a virus.
To nie wirus.
And that, gentlemen, is the situation as we understand it. There's been no further communication from our
Co ty tam pierdolisz?
The base there is a scientific one,
Koleś mówi, jakby siedział z wiadrem w kiblu, takim dużym, w którym jest wielkie echo.
security system. The fact that these alien life forms, this breaching system, implies Intelligence. It does not mean that the system has been disarmed. So when you go in,
O, bateria połowa, zaraz będzie mrugać. Dobra, nie ma co. Koleś i tak miał wiadro na głowie. Co to jest? Zobaczymy tylko sobie. Nie będziemy tam jakoś więcej poświęcać. Co to jakiś błąd? Też Team 17, też będzie pewnie gra, której nie będę rozumiał. O co tu chodzi? Znowu gdzieś się coś rozwaliło. <laughs> Dalej to samo. To oni co, oni z jednej gry zrobili kilka? Znowu te meteoryty na mnie spadają i znowu jakieś facehuggery chodzą. Przynajmniej nie ma tych śmigłowców durnych. To ktoś nie przeżył. Coś mi tu mruga, coś mnie tu dezorientuje. Czyli mamy dalej to samo, słuchajcie. A to już jest lepsze, słuchajcie. Nie taka kupa jak tamto. Zapierniczam. Dobra, to jest to. Mapa. Była tam, w tamtej grze była mapa, tu nie ma mapy już. To jest inna wersja. Kopia zapasowa i daje radę, słuchajcie. Wszystko śmiga, ale trzeba będzie poszukać oryginałów i uzupełnić te boksy, bo coś pięknego. Na razie nie wiem, gdzie je wstawić, bo nie ma miejsca już w ogóle. Tak się zapchałem w pokoju, że nie wiem, gdzie co trzymać. I też dzisiaj jestem taki trochę mniej aktywny, słuchajcie, bo jestem troszkę, no nie troszkę, jestem dość mocno zmęczony dzisiaj. O, obcy.
Jestem zmęczony i na dużym zmęczeniu dzisiaj to nagrywam. Jeszcze coś mnie choroba chyba znowu bierze. Wszyscy chorują w koło. Ale tu rzeźnia, tu jakiś korpus, tu noga, tu kikut, tu nie wiem co to. Kolejna notatka. Dobra, słuchajcie, będziemy sobie kończyć powoli. To miało być tylko takie przejrzenie, co tutaj jest. Jakoś mnie strasznie to nie intryguje, ale podejrzewam, że jest bardzo dużo fanów tej gry. Ja może się kiedyś do niej przekonam jakoś. Nigdy mnie to... Strasznie dużo tych przeciwników. Ja oglądałem kiedyś i gameplaye, i różne live'y z tej serii tej gier od Team 17 i jakoś to nigdy mnie tak nie ruszało. Może dlatego, że kiedyś nie miałem styczności z tą grą, a może tam tylko częściowo. W każdym razie średnio do mnie to przemawia. Pewnie jakaś muzyka powinna być, ale na tych składankach to nic nie gra, nic nie słyszę. Powinna być jakaś muza, byłoby lepiej. W Oskarze też mówiliście, że powinna być muza i nie było, nie wiem dlaczego. Dobra, ja kończę i tak wyszło bardzo dużo. Trzymajcie się, piona tu i piona tu i do następnego strzała.